Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kariery Bydgoskim Zawiszą. Dzisiaj zaczynamy bardzo ostro, od razu mecz z Lechem Poznań, niezwykle trudne spotkanie. Jeden z największych faworytów oczywiście do mistrzostwa, więc łatwo nie będzie. Minuta 9, Hamalainen, wrzutka na Hansona, nowy nabytek Lecha, strzał, ale Witan dał radę piłkę obronić. Minuta 29, Trałka, podanie prosto do Pawłowskiego, Glą niestety nie dał rady za nim nadążyć, no i przegrywamy 0-1. Tuż przed końcem pierwszej połowy zobaczymy jeszcze jedną akcję w wykonaniu naszej drużyny. Bartkowski, zagranie do Vasconcelosa, ten świetną podcinką zagrywa Drygasa, Drygas z pierwszej piłki i mamy remis 1-1. To tyle, jeżeli chodzi o pierwszą połowę. W drugiej musieliśmy poczekać aż kwadrans na kolejną sytuację. Hanson strzela, Witan miał piłkę na ręce, ale nie dał jej rady wybić. No i niestety 1-2 dla Lecha. 75. minuta, czyli kolejne 15 minut, zanim zobaczyliśmy kolejną akcję. Hanson, bardzo aktywny w tym meczu. Hanson, zagranie do Lovrencsics'a. Kurczę, trudne nazwisko. Podanie, no i niestety Iniaś pokonuje bramkarza. Przegrywamy już 3-1. To 85. Podanie prosto po raz kolejny, no i Hamalainen ustala wynik spotkania na 4-1. Cześć, witam Was po tym spotkaniu. No i co? Muszę przyznać, że pierwszy raz przeciwnik był od nas lepszy. Lech jak do tej pory, mimo że graliśmy z Legią czy Śląskiem, okazał się po raz pierwszy zespołem dużo, dużo lepszym. Jak widać to jest zresztą w statystykach, 5-2. Dosyć spora dominacja Lecha. No i w sumie 5 strzałów mogło się zakończyć bramkami, bo piąty strzał padł gola ze spalonego oczywiście, więc nie wiem, no sporo też sobie pecha, bo wszystkie sytuacje, które miał Lech, wykorzystał, no ale z drugiej strony no musiałbym też troszeczkę zbesztać obrońców, bo to nie wyglądało to najlepiej. Nie zdziwiłbym się, gdyby, no właśnie, nie mieli, zniknęłyby im strzałki albo kompletnie przestałyby one być w górę ustawione, dlatego że no naprawdę mecz akurat w wykonaniu obrońców był słaby. To podanie prosto przechodziły przez nich naprawdę za prosto, no a nie da się niestety kontrolować całej obrony, no dlatego wyglądało tak jak wyglądało. Ale to nie jest dopiero początek sezonu. Lech zresztą grał u siebie, jest pewnie jednym z największych faworytów do zdobycia mistrzostwa, a my za chwilkę zerkniemy sobie jeszcze na tabelę. Tak na szybko. 7. miejsce mamy. Wow. Czyli jedno spotkanie spowodowało, że spadliśmy o 7 miejsc, znaczy o 6 w sumie, więc trochę, no, ta tabela jest mocno spłaszczona, ale to nic, bo gdy uda nam się teraz wygrać z Górnikiem, no to mamy sporą szansę wrócić na to wysokie miejsce. Na razie skauci średnio mnie interesują, jako że i tak rynek się zakończył, potem w razie coś sobie tam ogarniemy. A teraz myślę, że... A, Lewczuk teraz zamiast Ciechanowskiego. Zmotywujmy Skrzyńskiego, który no dosyć słabo także wypadł w tym meczu, jak cały zespół. No niestety takie mecze też się zdarzają, a to boli.
Okej, jakie jeszcze zmiany by można było tutaj przeprowadzić w sumie? Może Abbotowi dam szansę, bo Vascounselos, no nie wiem, jakoś tak super się nie wyróżniał, to może Abbot pokaże wysokie umiejętności. A teraz przechodzimy do spotkania. Gramy tym razem u siebie, więc trzeba to spotkanie wygrać. Nie ma innej opcji. A ja was zapraszam na skrót. No i kolejne spotkanie. Oczywiście tym razem Górnik Zabrze, czyli również dosyć trudne spotkanie, ale zobaczycie sami, że początek mieliśmy w miarę udany. To trzecia, Wójcicki wrzutka na Masłowskiego, świetny strzał. No i prowadzimy już 1-0. Trzecia bramka Masłowskiego w tym sezonie, rozkręca się nasz pomocnik. Mam nadzieję, że rozwinie się jak najlepiej. Kolejna sytuacja to minuta 40. Ponownie w wykonaniu naszej drużyny Abbot, strzał finezyjny, no ale precyzji akurat tutaj nie było za dużo. Minuta 45, dośrodkowanie na Gulona, ten strzela, ale jest tylko poprzeczka. Jeszcze do piłki dopadł Drygas, ale strzału już nie dał rady oddać. Do 54, teraz Górnik w ataku. Na Kulma przedarł się, nie wiem jakim cudem mogliśmy mu dać mu tyle miejsca, no ale on takiej sytuacji nie zwykł marnować, no i 1-1. I do 57, Wójcicki, podanie do Kuklisa, Kuklis strzela z daleka, ale bramkarz bez większych problemów w sumie dał radę tę piłkę wybić. Do 75, Gulon, podanie prostopadłe do Kuklisa, Kuklis strzela, no i tym razem się już nie pomylił i prowadzimy 2-1. 4 minuty później zobaczymy kolejną akcję. Ponownie w wykonaniu naszej drużyny Carlos, wrzutka na Vasconcelosa, ten strzela, ale tylko słupek. Jesteśmy już po meczu, udało się zdobyć te 3 punkty. Wydaje mi się, że dosyć drużyna poprawiła się w stosunku do poprzedniego spotkania. 12-3 w strzałach, co widać dosyć sporą różnicę, więc jak najbardziej zasłużone zwycięstwo. Fajnie, że podnieśliśmy się po tej dosyć wysokiej porażce z Lechem i teraz możemy optymistycznie patrzeć na przyszłość. Tym bardziej, że czeka nas teraz mecz z Widzewem. A te spotkania akurat między Zawiszem a Widzewem zawsze mają jakieś dodatkowe podteksty, więc mam nadzieję, że będzie dosyć spokojnie na stadionie, ale na szczęście to jest FIFA, więc nie ma się czego martwić. Konferencja prasowa czeka nas kolejna i tym razem może pochwalimy... Kogo teraz? Tylko pytanie. Myślę, że Drygasa, bo akurat on dosyć fajnie w tym środku tam czyścił. Czasem za rozgrywanie piłki się nawet brał, więc wyszło dosyć ciekawie. Jeżeli chodzi o zmiany w składzie, Na pewno nie zdejmę tych trzech panów, no czterech nawet, bo mają wszyscy tą strzałeczkę aż tak mocno w górę. Tu Vascounselos też ma strzałkę w górę, więc może wejdzie za Abbota, który zagrał dosyć dobry mecz, ale nie wybitny, o, może w ten sposób. No i poza tym to chyba będzie na tyle ze zmian. Nie chciałbym czegoś tutaj ruszać. Bardziej, że energia jak najbardziej jest ok. Morale chyba też nikt jeszcze żółtych nie ma. Nie. No to dobrze, no to możemy przejść do spotkania. Gramy tym razem u siebie na wyjeździe, tym razem na wyjeździe, czyli wyzwanie jednak nieco utrudnione, ale powinniśmy dać radę, bo to jest jednak zespół jak najbardziej w naszych możliwościach. Także zapraszam na skrót.
Nadszedł czas na mecz z Widzewem. Gramy na wyjeździe oczywiście. Deszczowo, nie wesoło. To na pewno nam nie ułatwi zadania. Zaczynamy od minuty 9. Okachi, zagranie do Wiśniakowsa. Wiśniakows, strzał. Idealny strzał. No niestety przegrywamy 0-1. Teraz Rybicki z Mrozińskim. Mroziński strzela, ale na nasze szczęście tylko słupek. No i dobitka wybita przez jednego z naszych obrońców. Minuta 23, dobre dośrodkowanie, ale nie mało nasz zawodnik się pomylił. Minuta 33, Luis Carlos rzuca na Vasconcelosa, ale ponownie obok słupka. Minuta 37, podanie prostopadłe, Masłowski strzela. Masłowski na raty, ale dał radę tę piłkę w końcu skierować do siatki i remisujemy 1-1. No i druga połowa, minuta 54, Wiśniakows strzela, ale nic z tego nie wyszło. Kolejny mecz za nami, tym razem remis 1-1. No chyba dosyć mieliśmy sporo szczęścia w tym meczu, bo widzę, przeważał chyba mimo wszystko statystyka strzałów na ich korzyść. Posiadanie piłki jak zazwyczaj chyba jest na naszą korzyść, bo właśnie staram się dłużej trzymać tę piłkę, bo grając z komputerem no nie można za bardzo mu tego pola do gry zostawić za dużo, no, kończy się to nie najlepiej. A teraz czeka nas jeszcze spotkanie u siebie z Cracovią. A przy okazji mamy jeden kolejny raport od scoutów, może sobie go zobaczmy. Czy kogoś bardzo znanego. Wow, Islandczyk, to za ciekawa postać. Chyba nie wiem, raczej nikogo tutaj z tych panów nie kojarzę. Wiem, że na pewno Pawlowicz, Halloran i Bruno Soares muszą zostać. Bo nad nimi się najdłużej zastanawiałem, jeżeli chodzi o właśnie ewentualne ich wypożyczenie. Dlatego ci panowie tam sobie niech posiedzą jeszcze troszeczkę. A my przygotujmy sobie teraz składzik. Widziałem, że ktoś miał strzałkę w dół, jeżeli chodzi o formę, jest to Skrzyński, więc damy szansę zagrać Strąkowi. Witan także w nie najlepszej formie, no ale Węglarzowi no nie dam zagrać mimo wszystko. To by było za duże ryzyko. Ziajka ma strzałkę w dół, a reszta z panów jest chyba ok. No to przechodzimy do meczu w takim razie. Mam nadzieję, że Witan nie zrobi jakiegoś głupiego błędu przez swoją słabszą formę, albo jeszcze zanim przejdziemy do meczu, tabelę zobaczmy sobie. Mamy 6 spotkań, Legia też ma 6. Czyli jak dobrze pójdzie, to możemy awansować nawet na miejsce numer 3 chyba. Bo na dwójkę raczej nie liczę, bo musiałem wygrać chyba z 7-0, a to by było raczej, to jest raczej nieosiągalne. No dobra, ale przejdźmy sobie do samego spotkania oczywiście. Gramy w strojach domowych, Cracovia chyba też. Zachariasz Krzywicki sędziuje, a ja po raz kolejny zapraszam na skrót. Wracamy ponownie na nasz stadion, minuta czwarta, Cracovia w ataku, w obronie, piłki dopada Gulą, ale niestety w stuprocentowej okazji pomylił się. Minuta 15, rzut rożny, Gulą ma szansę na rehabilitację, ale bramkarz po raz kolejny broni.
2 minuty później, w minucie 17, Lewczuk, zagranie do Carlosa, Carlos w polu karnym strzela, słupek. No 31, to kolejna akcja, którą zobaczymy. Gulą, zagranie do Wójcickiego, Wójcicki ma sporo miejsca, więc postanowił wrzucić. Vascounselos ustawił się idealnie tak, że obrońcy nawet nie mieli szans go pokryć. No i prowadzimy 1-0. Druga połowa, minuta 60. Gulą świetnie odzyskał piłkę, strzela i piękny strzał. No to, co tutaj zrobił ten pomocnik, to jest naprawdę magia. Fajnie mu to wyszło. Nie jest to prawda aż tak ładna bramka, jaką zdobył w rzeczywistości na początku sezonu, ale też nie wyszło najgorzej. Prowadzimy 2-0. Zobaczmy jeszcze powtórkę. To przejął i takim strzałem świetnym, wow, nieźle wyszło. Minuta 69. Strzał, ale Witan broni. I udane zakończenie tego odcinka. Udało się wygrać 2-0, czyli stadion przy ulicy Gdańskiej cały czas niezdobyty. Strzały zdecydowanie na naszą korzyść i bardzo cieszy mnie taka forma grania u siebie. Na pewno kibice z tego powodu są dosyć mocno zadowoleni. No i zobaczmy, co my tu mamy. Paweł Strąg, dzięki trenerze. Okej, zadowolony, że dostaje szansę na częste występy, co raczej mało jest w sumie zgodne z prawdą, bo no rzadko miał okazję pograć ten piłkarz. A my teraz sobie przekontynuujmy do tego pierwszego. O, albo dobra, do trzeciego też może być sobie. No i Wisła Kraków już za chwilę. Okej, Legia już rozegrała swój mecz, głównie o to mi chodziło. Mamy po 16 punktów zarówno my, Lech, jak i Legia. No i Wisła ze Śląskiem tuż, tuż za naszymi plecami. I całkiem ciekawie się układa ta rywalizacja. O, widzę na czwartym miejscu z czterema, znaczy ostatnim miejscu z 4 punktami. A, my z nimi zremisowaliśmy, szkoda. Strata punktów w takim razie. Myślałem, że Widzew jest na wszystko jednak nieco wyżej, a to taka niemiła niespodzianka. No dobra. Także to będzie na tyle chyba w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę i cześć.